Co tam? Kuba, nie wiem gdzie kurde, jutro chyba przyniosę, ale nie mam tej kartki, łańcuszek chciałem wziąć, dać ja Ci zapłacę. Odebrać. No, odebrać. 132. Dobrze. Same stówki. Pocze Co? Same stówki. Jest to? Oooo. 32. Poczekaj, 130, a nie, to 50 jest. A masz? Tako? No. Dobrze. 8 mam. Dobrze. Ale co, kartka Ci przyniesie jutro? Nie. No po co? Po co, nie? Podpisz mi tam tylko. Dobrze. Bo nie wiem, gdzie ona nawet jest. I to wszystko. I to wszystko. Tak jest. Pana. No, jaki komplecik masz fajny. Co? I jaki masz fajny komplecik. Zobacz. No widzę, widzę. Czepeczka. Oliwialet? No okay. Cześć Dariusz. Ty, ale ja nie zapnę. Dasz radę. Ale Warto, ale ci nie no to mi też. To jak picia to się a, jak, a a ja? Eee, dwa tygodnie. 20 tygodnie. 20 tygodnie. Eee, Kuba. Ale to jest fajne, zobacz. Co teraz będziesz miał dwa. Ja będę miał dwa. Ale przez głowę może je, k***a, przenieść. Przez głowę to ci zapin. Nie, ten. Ten Kiedyś musisz tu. Nie, ten nie. A to co ty, się No weź, k**a. proszę cię, Darek. K***a, jesteś moim Pa, zapiął. Udało mu się. Ja mam też tak zapinane. Też. To Te, ja bym miał dwa. 257. My jesteśmy... Ale szkła. Tak? No, można tak powiedzieć. Jeszcze Nie że pijemy. Jeszcze pięćdziesiąt. O ku**a, jak ręce chodzą. Ja p**. Shit. Coś to szok. No, leci, nie, nie. O, Kubie też ręce chodzą. U Ciebie wylecą pieniądze. Też mu chodzą w ręce. Na pewno nie. No jak nie? Kuba nie pije. Wyleciały mu pieniądze, wyleciały. Kuba nie pije i pijaków nie ma w Nie pije. Nie. Więcej od nas pije. Tak. Ja go widzę tam na tym, na CPNie. Co ty? Nie Niedziałem. Widzieliśmy się raz. Kuba! Raz, no nie raz jak, był akurat, jak ja piłem piwo i on był akurat. Czekałem, ja na CPN piłem kiedy? Nie, ja piłem piwo co? i nie byłem. Mówię. Jeszcze się pytałeś mnie, co robiłem tam na CPNie, nie? Nie, Kuba, nie sądzę. On jest w porządku kluby. Jo? To tak? Tak Naraziszko, Na raziszko, Cześć. I tak, chodzi, w to mi z powrotem ten telefon, nie? No. <grywa> wczoraj dwa razy u ciebie był, nie? Tak. Ja. Dzięki. Też bardzo. No, Mazie. Dobra. Odbiór jakiś, tak? Ta, telefon. Nokia ta moja. Ta wczoraj zostawiałem. Co, zaskoczyłeś? Nie, nie zaskoczyłem, bo z tym gościem popiłem. I, i będę miał żonę. A co taki podbijany już? Nie. A czemu? Nie. No tu, tu, tu. Co będziesz miał? Wychodzę za mąż. O! No człowieku. kupuję. Znaczy, ty wychodzisz za mąż? Ty, ja, ja za nią wyjdę! Ty, bo ona to była. Ty, ty byłeś! Kubuś, ty byłeś! Ty byłeś, ty! Dwa miesiące temu, co taka ładna dziewczyna przyszła i poszła do samochodu po pieniążki, bo jej tam coś się zbrakło, nie? Żeby coś od ciebie odebrać, nie? I się śmiała do mnie. No i ten. I zbieg okoliczności. Głupi zbieg okoliczności. Wychodzę wczoraj, zadzwoń do namiana, Damian ja ci opowie. Gościu BMW, nowe BMW przyjeżdża, oczywiście kombi, nie ten, jeszcze byliśmy na złomowisku i, i, i słuchaj, i, i z tą brudką, nie? Ale taki zajebisty gościu, dał mi numer telefonu, mówi zadzwoń do mnie, nie? A siostra ma męża? No jeszcze nie, ale ty będziesz moim szwagrem. I słuchaj to, nie? Ty, ale do, daj mi dokończyć, to jest moja jedna siostra, Słuchaj, kujde, to jest jedna moja siostra, to jest moja druga siostra, to jest trzecia moja siostra, nie? To ja mówię to jak? A gdzie ty mieszkasz? No ja się rozstałem, nie? U wróciłem mieszkać do rodziców i mieszkam ze, siostra, ze siostrami, nie? Ale maszyny, człowiek, kumulaty takie, że ty lepiej nie pytaj. Ale to jest nic, nie? Mówi! Żebyś był moim szwagrem, zrobimy numer konkretny, nie? A mówię, no jaki numer możemy zrobić, nie? Mówię, wiesz co, masz telefon, bo ja wczoraj telefonu Iwana, tutaj Damiankę naszego zostawiłem, nie? Zadzwonię, że zgubiłem telefon, nie? I przedstaw się, nie? Dzwonię. A ja mówię, a twoja siostra, co mi się podoba, ma na imię Kasia. Kasia, słuchaj to. Mówię <słuchaj> pani Kasiu, dzień dobry. Znalazłem czyjś telefon, głupio mi powiedzieć, nie? A rodzina o jak na krzyżu tej Wielkopolski lecisz, nie? Tak, tak i tak. A mówię, wie pani co? Głupio mi powiedzieć, nie? Ja zajarzyła, że jestem na po głosie. Ale to jest nic, nie? Zostaw pan tam do przedaję, tutaj, to ty co na krzyż lecisz. Ja mówię, wie Pani co? Ma Pani brata do telefonu. Przecież ja Pana brata telefonem dzwonię. Siemano. Ale do brzegu, I o, i jak, co, o co chodzi? Ślub bierzesz? Moja. tak ma. sobie myślisz tylko? No, myślę. A Ale robimy zakład, że wyjdę za nią za mąż? Przecież ona była tu no, ta co się tak ładna dziewczyna, Ale taka mulata nie możesz wyjść za mąż. Co? Ty nie możesz wyjść za ona mąż. Ona za mnie. Ty możesz się ożenić. Tak. No. Ja telefon muszę odebrać. Na spokojnie kuba. Ale ładna dziewucha. Matko. Jezusko. Panie kochany. To nie masz nic drobnych? Nie mam nic. Gutek mi włożył, nie mam nic, gutek mi włożył. Chyba chcesz to mogę iść tutaj do delikatesów ci rozmienić. Jak chcesz to mogę iść? Gutek też jaja robi na tym rynku dziś od rana. To są abaroty panie. Że ty żeś nie zajarzył kubuś jak ta dziewczyna dwa miesiące temu tutaj była coś się śmiała jak weszła, a ja tutaj siedziałem z boku. Nie siedziałem, tylko stałem w narożniku. To mnie nie było chyba. Byłeś. Akurat nie było dla tylko ty byłeś. Tego nie zapomnę do końca życia. A ja jeszcze tak jak w w słup stałem ona wchodzi i się śmieje do mnie, nie? A... Uśmiechała się. Tak, tak, tylko się uśmiechała, a ten przyjeżdża gościu pierwszy raz na oczy, tu, na, na oczy widzę gościa na ulicy i do mnie mówi Siema. Mówi, ja cię znam, ty jesteś od tej piły. I wam że tą piłę mam przyjeść, bo chcę zdjęcie zrobić, wczoraj zadzwoń do niego. A ja tą piłę mam, wiesz o tym, że ją mam. Ale ja tej piły nie sprzedam. Możesz jechać dzisiaj nawet ze mną po pracy. Telefon już mam, nie daję podzastaw. ta piła jest. Mm. To już jest antyk. Do końca życia ta piła. Makula To masz yy, komplet z padem, dwoma? Dwa, Dwa pady mhm. A jakąś gwarancję mhm. masz jeszcze? Mam tam w środku, jest paragon. Do tego nie mam tylko. A bo ale to była razem no, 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 no. I to jest ta slimka, nie? Yy, tak, chyba tak, no bez napędu. A bez napędu? Mhm. Kiedy była kupiona? W styczniu Tego roku? Tak To czemu sprzedajesz? No bo nie gram już mm -hmm. Nudziło no mi się Ile dawaj za nową? 250 Nowa, dokładnie ta sama wersja z Fortnite'em No ale to masz y, tylko tak naprawdę grę Fortnite chyba, nie? Na kodzie na, na, No ten ta, tam chyba kod jest już wykorzystany No, no, no to z, masz za 1999 złotych, nie? Mm -hmm. Zwykła, po prostu konsola z padem Tu masz dwa czy jeden? Dwa. To masz 1799 zł, nie? Mhm. I tu fakturka mówi jest ze stycznia? Jest, no no no. Bo z lutego nawet. mniej więcej wiesz ile byś no? Tak. No nie wiem no. 2000, dałeś, tak? Mhm. To jak myślisz ile teraz mógłbyś dostać? Nie wiem. Jak mówię, że 100 100 na 1700 na tym. Nowa. Na nowa, no to z 1300 też może być ciężko bez napędu, bo... No bo to gorzej bez tego napędu. Przecież ja na same gry to tam 1000 zł wydałem. No właśnie. No. Czyli tak, mamy używane. Z 1469 zł. Mhm. Czyli co? Czyli może być dostał tysiaka. Nie, to tysiaka to na pewno nie. Mhm. To tysiaka. Wiesz, żeby jeszcze no, na nie. tym zarobić, no, no, nie? No tak, tak. No. Chociaż nie, ty masz dwa pady, tak? No, no dwa, no. Nie jeden. No, ale 1200 to też za dużo jest, żeby dać. No 1100. Nie, to i tak nie, to odpada. Tak? No. No lepiej sobie zostawić, no. nie? No. ale zobacz, no, zobacz no, tu masz aukcję 1399 zł. No tak, Z padem, no. nie? No. Nowa kosztuje 1800, no to... No ciężko będzie ci teraz coś więcej za, na tym uzyskać. To jeszcze mam pytanie. Dostanę, albo... Kamerkę do samochodu taką? Jakiś rejestrator, coś nie znam? No, no, no. No nie mam, niestety. Nie? A coś wędkarskiego? Jakąś wędkę albo coś takiego? Z wędkarskiego to też u nas w sezonie, tak naprawdę, ciężko mm -hmm. sobie trafić, nie? bo to się od razu sprzedaje. Ty tu masz źle to włożone, w ogóle zapakowane? No, to, to taką zapakowałem dzisiaj rano. Trzymaj żebyś to nie To może jakąś grę chociaż. Na PS5 no ale napędu nie masz. Aha, to no tak, no nie mam. No, Jak chcesz, mogę ci sprzedać. Nie, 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 to dzięki. Ja, was, ja ci powiem jedno. Ma, masz dzika? Coś gazowanego wypił? <coughs> Jak masz? <coughs> no, oczywiście, proszę, ja ci zapłacę. Zarobię, to ci zapłacę za tego dzika. To i mi gazowanego się chce Piwa ja mam w domu w brud. Proszę no, bardzo. Dziękuję. I ci mówię. I takie Berety, a niech siedzi mi na schodach ten sławuś. Z powrotem poza zastaw. Tak, pięć dych. Tak, z powrotem poza. Ale poczekaj, muszę z tobą pogadać, bo ja... Ja nie wiem czemu, bo ty wy jesteście fajne chłopaki. Ale ty zdajesz sobie sprawę, że godzinę temu go odebrać. Rano, nie godzinę. Zobacz sobie na komputerze. Ale dzisiaj. No. Tak, dzisiaj. Tu to są numery. Dalton mieszkanie dostał. Kwa co ja dostanę. Państwo nic. Nie Tak. A które, które mówisz Jeszcze raz. E, Terazera w pudełku. Eh? No no no. Mogę je zobaczyć? No pewnie. Można tu mikrofon, nie, nie można chyba nie odpiąć. ale tylko taki składany może tak, gdzieś nie wyjść do góry mi. czy coś w ten sery. Dobra, to ja wezmę. Za sześć dyszek? Masz drobne? Karton. A, no Paragon Paragonik wystarczy? Si? To jest ten, który zostawiałeś. No, nie ja rano wykupiłem, ale muszę zostawić, żeby zapłacić za mieszkanie. Ja tylko potrzebuję stówę, nie? Bo muszę zapłacić za mieszkanie. A jutro to odbieram. A do jutra? Tak. Teraz dostałem przelew i mam 300 zł, tak? I jeszcze z mi nie brakuje, żeby ją dać pół słupy, nie? I zostanie mi 300 wyjemy do zapaty. Ja tylko jutro od. Odpalam live, nie? Czyli jednak zostajecie w mieszkaniu? Tak. Wszystko jest za tym przesowo. Na razie, wiesz, o co mi chodzi, nie? No dobra. Bo to chyba było tak, że ty go zostawiłeś. Tak, i przedłużyłem, przedłużyłem. Bo to już jest cenówka, to już musiałem na sprzedaż. Ale zdążyłem wykupić. Odkupiłeś? Tak. I wcześniej był też za stówę? Nie, tylko brałem 50 zł. No Teraz właśnie, no potrzebuję stówę. Czekaj, czekaj. A jutro odbieram. O to chodzi, nie? Czekaj, czekaj. To chyba te 5 dych to był taki max. Ale mówię jutro, to odbieram. Bez tego nie robię kanału. Ja bym proszę stówę, nie? A jutro normalnie odbieram, żeby robić live. Bez tego ka mogę zrobić. Przez to było 5 dych? No. No. Ja tylko prośba to jest. No stuwa za dużo. Stów. Ja muszę, bo jak mi zabraknie, się mi nie przedłuży. No 5 dyszek? Nie. Nie mogę zrobić więcej. Stary, dobra. Dobra, kurde, gdzieś pożyczę, tak? Tak raczej jutro to odbiorę, nie? No dobra, no to będziesz mam większe odsetki. No, bo mam teraz przelew, które 300 zł jak Ta firma koszukowa mi przysłała, nie? Wiesz 10 A za mieszkanie ile? Mówię, już 1500 zapłaciłem. A czy teraz ile jeszcze musisz zapłacić? 700. On dzisiaj żąda, akurat 400, nie? A dzisiaj 4. Tak. I później ja mu powie, kiedy kolejny termin. Mhm. Wiesz co zodził. Ja tego jutro nagrywam live'y i robię swoje, żeby zarobić, tak? Na razie rozwiązuje problemy, nie? Z tam tam załatwiłem Używam router, punkt I normalnie mogę tam nagrywać live. No to jak No Opoczywam dzisiaj, bo gardło mam rozwolone. No nie wiem co ty robisz, że masz takie gardło na, koncer na koncercie chyba byłeś No, własnym Jak nowe mieszkanie To przy przyjęłam któregoś, tak? A. Urodziny były. No. Tylko dwa dni. Ale nie piłem wodki Tam piwo. Dwa piwo wypiłem, nie? I cały czas tam gadali o moim temacie. Ja tylko mam rozwalane garło, tak? czaje Bo czaj. Utrzymuję ten program. Czaj. I mogę już normalnie na chacie robić program, tak? Nie po terenie. Mam duże luksusy teraz, nie? I chcę dobrze wykorzystać to. No, muszę... A mam miód. Na chacie. Prawdziwy miód. I z herbatą będę robił już żeby mnie na garło. A miód! Miód! Ale co zrozumiałeś? Nie wiedziałem o co ci chodzi na przykład. Nie, może coś zrozumiałeś, ale tak jak... Wiesz, co innego? Chyba Miałeś tak. na myśli. Chyba tak. Bo zawieszka. A sobie pomyśle, że ja to to sumie taki gapik. Wolę na live. Jak źle zrozumie? No nie wątpię. Dzięki panie, dzięki nie? Proszę bardzo.